Jak ten czas leci. Mija właśnie czterdzieści lat od czasu wybudowania w Mogilanach nowej strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej. A ten reportaż wykonany jest na nagraniu wykonanym przez Kazia Królika radziecką kamerą, tak zwaną ósemką, całego rozpoczęcia budowy remizy. Ochotnicza Straż Pożarna w Mogilanach powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku z inicjatywy ówczesnego wójta gminy Mogilany Jana Czopka. W skład komitetu założycielskiego weszli Stanisław Konopka, właściciel miejscowego majątku, Józef Grabowski, właściciel majątku w Konarach Kopani oraz ksiądz Walenty Piotrowski, proboszcz parafii Mogilany. Pierwsza drukowana informacja o naszej straży ukazała się w przewodniku pożarniczym wydanym we Lwowie w grudniu tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. Oto jego treść. Dnia dwudziestego trzeciego bieżącego miesiąca zgorzała karczma ubezpieczona na obszarze dworskim w Chorowicach. Przyczyna tego pożaru nie jest wiadoma. Przy pożarze tym popisywała się pierwszy raz Straż Ogniowa Ochotnicza z Mogilan, nowo zorganizowana. Strażacy wzięli się do rzeczy dzielnie, a dla braku sikawki, bo tej straż jeszcze nie posiada, musieli budynek rozerwać. Nadmienić muszę, że do utworzenia tej straży przyczynił się głównie wójt gminy mogilańskiej Jan Czopek, który był zastępcą komendanta tej straży, a jako wójt jest zdolny i energiczny i można by życzyć, aby takich wójtów miały wszystkie gminy, a nie nazywano by nas pewnie pół Azją. Początkowo skromny sprzęt strażacki rycerze świętego Floriana z Mogilan przechowywali w położonym przy rynku budynku po urzędzie celnym. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku Zarząd Mogilańskiej Ochotniczej Straży Ogniowej z naczelnikiem Janem Czopkiem i komendantem Andrzejem Czmielowskim zwrócili się do Konopki o pomoc przy budowie nowej strażnicy. Rodzina Konopków odstąpiła na ten cel działkę w rynku o powierzchni pięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych oraz materiały budowlane. W zamian każdy strażak zobowiązany był odpracować czterdzieści dni na dworskim polu. Nowy budynek straży oddano do użytku w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku.
A w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku zawiązał się Społeczny Komitet Budowy Remizy O S P w Mogilanach w składzie Michał Królik, przewodniczący komitetu, Józef Sternalski, kierownik budowy, Mieczysław Lackowski, przewodniczący Komisji Rewizyjnej, który zrealizował całą regulację stanu prawnego terenu pod budowę, oraz Kazimierz Banach, Józef Papież, Józef Szczeboński, wieloletni komendant straży, Franciszek Gąsior, Antoni Szczeboński, wieloletni komendant i prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Mogilanach, Kazimierz Królik, Tadeusz Byczek, Andrzej Budek, Andrzej Goliński, Józef Wątorek, Henryk Kiebuła, Marian Niedbała, Józef Skała, Tadeusz Królik, Julian Haja, Tadeusz Suder, Walenty Szczeboński i Józef Łopata. Jak pisał w swoim zeszyciku Józef Szczeboński, który prowadził szczegółowy właśnie zeszyt udziału w czynach społecznych, wyliczył, że ponad połowa członków komitetu przepracowała ponad tysiąc godzin. A dalej, jak pisał profesor Tadeusz Gołaszewski, cytuję: sporządzono inwentaryzację zgromadzonych dotychczas środków, przeprowadzono trzy dobrowolne zbiórki pieniężne, zwrócono się do władz o pomoc w realizacji przedsięwzięcia, ustalono ostatecznie lokalizację i uporządkowano sprawy związane z prawami własności działki. W kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku przystąpiono do budowy. Mieszkańcy Mogilan zadeklarowali wykonanie znacznej części prac. Z uwagi na brak w Mogilanach większej sali widowiskowej, Komitet Budowy zaproponował wykonanie specjalnego wystroju sali na piętrze budynku budowanej strażnicy i wykonaniem tego pomysłu zajął się Kazimierz Królik, prowadzący w Mogilanach warsztat stolarski. I znowu znaleźli się chętni mieszkańcy, szczególnie członkowie komitetu, którzy dali tu znaczny wkład robocizny. Nowy obiekt został ukończony w zaplanowanym, bardzo krótkim terminie. Uroczystość przekazania strażnicy odbyła się w dniu dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku.
I tym razem Wojewódzka Komenda Straży Pożarnej doceniła społeczny wysiłek Mogilan i przydzieliła nowy samochód bojowy Star dwieście sześćdziesiąt sześć Beczkowóz, co jest szczególnie ważne wobec niedoboru naturalnych zasobów wody w gminie Mogilany, przyczepę na sprzęt przeciwpożarowy oraz motopompę M osiemset. Przekazanie strażnicy zbiegło się z siedemset pięćdziesięcioleciem Mogilan i stanowiło poważny akcent w uroczystościach jubileuszowych. Przedstawiciel Wojewódzkiej Rady Narodowej Krakowa profesor doktor Jan Janowski, przemawiając w dniu oddania nowej strażnicy, podkreślił, iż jest to szczególnie doniosłe, gdy społeczeństwo, odczuwając skutki kryzysu, jaki dotknął ojczyznę, nie domaga się pomocy z zewnątrz, lecz własnym wysiłkiem dba o rozwój swej rodzinnej ziemi. Posiadanie beczkowozu umożliwiło w tydzień po jego otrzymaniu na zlokalizowanie w zarodku groźnego pożaru, który wybuchł w centrum wsi. Przedstawiając całą historię tej budowy, trzeba przytoczyć także treść najważniejszych zachowanych dokumentów. Jeden z pierwszych apeli komitetu do mieszkańców brzmiał, cytuję: Społeczny Komitet Budowy Remizy O S P w Mogilanach zawiadamia mieszkańców, że budowa remizy O S P w Mogilanach będzie podjęta w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pod warunkiem zgromadzenia na dzień piętnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku środków własnych wynoszących pięćdziesiąt procent wartości inwestycji. Pozostałe pięćdziesiąt procent stanowić będzie dotacja państwa. Całkowity koszt budowy remizy wyniesie dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Wartość środków zgromadzonych przez O S P i Społeczny Komitet Budowy na dzień dzisiejszy wynosi: materiały budowlane trzysta tysięcy złotych, wartość prac wykonanych dotychczas na placu budowy sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, wartość robocizny zadeklarowanej przez mieszkańców dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, gotówka na koncie osiemdziesiąt tysięcy złotych, razem siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Tak więc do wymaganej wartości środków brakuje czterysta dziesięć tysięcy złotych. Dla uzyskania tej kwoty należałoby zebrać po około tysiąc złotych od każdej rodziny.
W związku z tym Społeczny Komitet Budowy Remizy O S P w Mogilanach organizuje w dniu czwartego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, to jest w niedzielę, zbiórkę pieniędzy, w czasie której członkowie komitetu udadzą się do domów poszczególnych mieszkańców. Prosimy o przychylne potraktowanie naszej akcji i w miarę możliwości wpłacenie odpowiedniej kwoty. Podpisał Michał Królik, przewodniczący komitetu. Drugi dokument to decyzja numer dwieście dwa przez osiemdziesiąt naczelnika gminy Zdzisława Jakubowskiego z dnia trzeciego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w sprawie przekazania gruntów Państwowego Funduszu Ziemi na rzecz Ochotniczej Straży Pożarnej w Mogilanach. Na podstawie, i tu oczywiście cytat przepisów, postanawiam przekazać w użytkowanie Ochotniczej Straży Pożarnej w Mogilanach działkę numer czterysta sześć o powierzchni zero przecinek zero osiem hektara, księga wieczysta, odpowiedni numer, stanowiącej własność Skarbu Państwa. I dwa. Zwolnić Ochotniczą Straż Pożarną w Mogilanach od opłat związanych z przekazaniem wyżej wymienionej nieruchomości. Uzasadnienie. Nieruchomość wymieniona w sentencji stała się własnością Skarbu Państwa w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Przejęcie wyżej wymienionej działki przez Ochotniczą Straż Pożarną jest celowe i konieczne z uwagi na to, że wybudowana zostanie na tej działce remiza strażacka. W związku z powyższym orzeczono jak w sentencji. Podpisał naczelnik gminy Zdzisław Jakubowski. Trzeci to formalny akt przekazania dla O S P w Mogilanach. Cytuję. Akt przekazania. Na podstawie paragrafów, tu odpowiednie przepisy w sprawie czynów społecznych oraz pomocy państwa w ich organizacji i realizacji, tu znowu przepisy, rozporządzenia Rady Ministrów, przepisy w sprawie statusu naczelnika gminy, przepisy i końcowego odbioru z dnia ósmego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku przekazuję budynek strażnicy dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Mogilanach. Mogilany dnia dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok.
I ostatni to sprawozdanie z wykonania budżetu i planu społeczno-gospodarczego gminy za rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Cytuję. W dniu siódmego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku przekazano do użytku budynek O S P w Mogilanach, którego koszt budowy wyniósł kwotę osiem milionów sto osiemdziesiąt jeden tysięcy czterysta sześćdziesiąt jeden złotych, w tym udział czynu społecznego cztery miliony pięćset dziewiętnaście tysięcy dziewięćset piętnaście tysięcy złotych, to jest pięćdziesiąt pięć przecinek dwa procent. Na ogólną kwotę kosztu budowy składają się składniki finansowe jak dotacja Skarbu Państwa trzy miliony sześćset sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych, to jest czterdzieści cztery przecinek osiem procent, środki własne ludności, materiały i robocizna milion dziewięćset szesnaście tysięcy dziewięćset piętnaście złotych, dwadzieścia trzy przecinek cztery procent, fundusz gminny i prewencyjny dwa miliony sześćset trzy tysiące złotych, to jest trzydzieści jeden przecinek osiem procent. Należy nadmienić, że wystrój sali konferencyjnej poza ogólnym kosztem budowy wyniósł milion sto tysięcy złotych, które w całości obciążyło mieszkańców sołectwa. Sumując obydwa składniki, uzyskamy łączną kwotę trzy miliony szesnaście tysięcy dziewięćset piętnaście złotych bezpośrednich nakładów mieszkańców, co daje trzydzieści dwa i pół procenta rzeczywistych kosztów wymienionego obiektu. A tak Kazimierz Królik wspomina perypetie związane z budową.
I przy końcu to była taka sprawa, że na oddaniu strażnicy, to było w osiemdziesiątym trzecim roku w lipcu, Michał jako, jako przewodniczący komitetu, no, on miał ten cały referat. No i powiedział w ten sposób, tak jak to było na początku, że koło S D, no, Stronnictwo Demokratyczne, powzięło taki pomysł, żeby pomóc właśnie straży. I to było strasznym niewypałem, bo się okazało, że przecież P Z P R, które w tym czasie było u nas naj, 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 Nie było nic powiedziane o P Z P R-ze. No i także mm, oni się na nas obrazili i jakśmy to już oddali, już wszystko, zaraz nas oddali do prokuratora, że komitet budowy ukradł nie mniej jak sześćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. A to sześćset sześćdziesiąt tysięcy złotych to było, ja wiem ile, no Fiat koszt kosztował nowy sto osiemdziesiąt, no to, to było trzy, no to było trzy Fiaty, nie? Jeszcze z małym takim. No i także yy, było dochodzenie, chyba trwało chyba z pół roku. Wszystkie dokumenty zostały sprawdzone. Także dokładnie wszystko było sprawdzone i okazało się, że nam nic nie znaleźli, ani za jedną złotówkę, żeby była jakaś nieprawidłowość. No i ja, my w takim razie y, powiedzieli to, przepraszam bardzo, ale jak się nas oskarżyli, to teraz nam przeproście. I rzeczywiście na sesji y, na gminnej rady no, no przyszedł, y, prze, ten, przyszedł no to dyrektor Wydziału Finansowego, no to z województwa i przeprosił nas, że rzeczywiście nie było żadnych niedomówień, ani żadnych kantów, że to wszystko było tak, jak powinno być. Także zostaliśmy z tego oczyszczeni.
No tak, to chyba nie pierwszy i ostatni raz, gdzie zawsze znajdą się chętni do destrukcji i oczerniania ludzi zaangażowanych dla dobra wspólnego, którzy chcą pracować społecznie, posiadając zapał i konieczne umiejętności do tworzenia czegoś nowego. Tak więc toast na następne lata, aby sztandar strażacki powiewał ku pokrzepieniu serc, wznoszony z silnym przekonaniem i najlepszą nadzieją na przyszłość. Niech ten obiekt dobrze służy obecnemu i przyszłym pokoleniom mieszkańców gminy Mogilany. No to obecny budynek O S P Mogilany właśnie wygląda w ten sposób. I tak się to ślicznie prezentuje, no już po tylu latach.